Gdzie widzowie, ten drugi się... O, idzie chyba do rurki. Steve.
Wojciech Żołądkowicz, Bruno Rybka, Tomasz Borkowski, Serwer.
Jak chcecie, to będę dużo nagrywał takich filmów.
Elżbieta Kijowska, Lady Piżogon. Natalia Jankiewicz, Rafał Żuralej, Łukanio.
Dobra.
Artur Janusiak,
One czasem się bawią. O, chyba się bawią, ale nie wiem. O, pije sobie Steve.
Natalia Sisik.
A, a Zygzak myśli, czy wyjść, czy nie wyjść.
Oraz Magdalena Herman-Urbańska.
Dobra, zabiorę jednego.
Marta Markowicz-Dziadkowska.
Gdzie jest ten szczeniaczek?
Tomasz Traczyński. Jak ty mnie nazwałeś? Kamil Duba. Planeta Przejęcie. Tomasz Olejnik. Oj, koleś, są granice. I Krzysztof Grabowski. Pokaż trochę kultury.
No weź, pokaż się widzom. Można nie, nie cmoknąć. I idziemy. Steve. Nie bój się. No Zygzak. Nie bój się. Tutaj masz. Widzisz? Widzowie cię polubią, będzie sławny. Nie bój się. Idę zamknąć klatkę. Teraz jest kolej. Okej? Później ciebie też zabiorę. No też tylko. Aha, on się chce ukryć też. Dobra. Zygzak, dawaj. Co tutaj porobisz? To jest... Steve'a? Dobra. Steve'ek, chodź. Chodź. Steve'ek, chodź. Nie obrażaj się, chodź. Twoja kariera nadal jest. Steve. No dobra, no to no. Jeszcze troszkę. One mnie straszą, bo one się ukrywają tutaj. Pokaż się. O tak. I teraz do widzów. Widzów. Dawaj do widzów. Do widzów. Czy chcesz... Dobra. No dawaj do, do widzów. Ja idę po swojego brata.
Dobra, mam pomysł. Bo one lubią wąchać więc mój telefon, no to... No chodź. Chodź. Będziesz też sławny. Chodź tu, będziesz sławny. Sławny będziesz. Nie chcesz? Dobra, nie chcę. Zaraz i tak pewnie wyjdzie. Elo, yo, yo. Elo, yo, yo, chodź. Będzie giga czad. Przyjdziesz do widzów, czy nie? Widzowie, on zauważył swój ogon. Bo on tak popatrzył na, na mój ekran. Ekran nie było wystawiał, wystawił ogon. O. Dobra, chodź tu. Dostaniesz smaczek, co nie dostałeś już dużo. Dobra.
Do tego trzeba odłożyć telefon.
No to tylko. A.
No takiego bałaganu, bałaganu to nie bardzo.
O matko, o matko, zrobił kupę. Zrobił kupę. Chodź tu, zrobiłeś kupę. Dobra.
A, szczurka tam miałeś.
Widzowie, ja chyba będę powoli kończyć, ale... Ale jeszcze pobawię. Dobra. A ty?
Dobra.
Olek, ja idę do sklepu.
Dobra, widzowie, tutaj sobie chyba będę sobie odpoczywać.
Dobra, idę.
A jeszcze ten sobie coś robi. Steve, znaczy zygzak. Nie wiem, dlaczego mi się myli. Idę po płatki. Nie ma płatek, ale płatki można dawać tylko takie kukurydziane, a nie czekoladowe. Dobra, telefon położyłem. On sobie leży, no to on nie chce na te razie, żeby chcę odpocząć. A, chyba będę, jeszcze chcę pokazać, jak się do karmy, ale to, to chyba już nie pokażę. Dobra. W tej rurce oni sobie... O. Sobie w tej rurce sobie, sobie leżą. Tutaj mamy też hamaczek. Na początku oni nie używali hamaczku. Ale... Ej, mam plan. Położę telefon, otwieram klatkę. I będzie widać, co będą robić. Albo mam pomysł. No to zaraz to zrobię. Będzie telefon w klatce. I wy sobie dostaniecie. Widać to w ogóle? To będzie widać. Dobra, to będzie w tym odcinku koniec. No to pa.